Witajcie, dzisiaj zagramy w Lotto, a konkretnie w Keno oraz w szybkie 600. Zapraszam serdecznie. Dzień dobry, witam serdecznie. Hazardowe Studio znowu nadaje, a nadaje dzisiaj z szybkim 600 oraz z Keno. Z tym, że szybkie 600 jest tylko jedno losowanie na 7 zakładów. Aczkolwiek zawarłem wszystkie 32 możliwe do wylosowania liczby. W każdym zakładzie każda wylosowana liczba musi znaleźć swoje miejsce. Kwestia tylko, żeby było ich jak najwięcej w jednym rzędzie. Zobaczymy, czy się uda cokolwiek wygrać. Keno to 5 moich ulubionych liczb, które dały mi ostatnio, jest film na kanale, wygraną 250 zł i teraz 7 losowań. Mam ogromną nadzieję, że ten sukces się powtórzy. Może nie dziś, ale przynajmniej w najbliższym czasie. I to tyle. Zapraszam serdecznie. Kto ma czas, kto ma ochotę, żeby się ze mną pobawić, zapraszam do obejrzenia poszczególnych losowań. Zaczynając montaż wczoraj tego filmu, wszystko było ok, a dzisiaj rano mam 39 temperatury, chyba Jacek mnie zaraził. Także do lekarza i zobaczymy, co z tego wyniknie. A póki co szybciutko sobie sprawdźmy szybkie 600 najpierw. Liczba pierwsza, która padła, to liczba 2, a więc w drugim rzędzie zaznaczmy. I kolejna to 14. Tutaj mamy pierwszy rządek, zaznaczmy. I następna 15. Po kolei pokazuję liczby, żeby było ciekawiej. Tutaj też mamy w pierwszym rzędzie, a więc są dwa trafienia, 2 złote wygrana. Następna liczba 18. No tutaj niestety mamy czwarty rząd. Nie udało się. Kolejna już przedostatnia liczba to 20. 20 w piątym rzędzie. Niestety. Czyli mamy dwa trafienia i ostatnia liczba 29. I tu mamy pierwszy rząd. Fajnie, a więc trzy trafienia w pierwszym rządku to jest wygrana 4 złote. Macie powyżej tabelkę ze wszystkimi liczbami. I teraz szybciutko przejdźmy już do Keno. Poprosimy o pierwszą tabelkę. I tak, piątki nie ma, 23 nie ma, jest 24, 54 i 56 brak. A więc tutaj mamy pierwszy zakład przegrany, kolejny, piątka jest, 23, o też jest, 24 nie ma, jest 54, a więc jest trójeczka, jest wygrana 4 złote. Dobre, dobre i coś, chociaż coś. Kolejna 5, jest 23, nie ma, 20, jest 23, 24 nie ma, 54 nie ma, jest 56, a więc znowu trójka i znowu 4 złote.
I kolejna tabelka. Piątki nie ma, 23 jest, 24 nie ma, 54 i 56 tutaj również nie ma, a więc kupon przegrany. I następny. Piątki nie ma, 23, 24 nie ma, 54 jest i 56 jest, a więc tu mamy dwójkę, no ale to za mało. Trójka musi być co najmniej. Kolejny 5, 23 nie ma, 24 również nie ma, 54, 56 tu jest w ogóle na 0, ani jednego trafienia. I ostatni już kupon. Piątki nie ma, 23, 24 jest, 54, 56 niestety nie ma, a więc tutaj niestety nic. Łącznie podsumowanie dnia, cena kuponów 28 zł, wygrana 12. Tak jak wspomniałem, szybko, szybko, ponieważ czuję się fatalnie, temperatura 39, idę do lekarza. Dziękuję za obejrzenie, proszę o subskrypcję i idę do usłyszenia następną razem. Będzie mi bardzo również miło za lajka. Do usłyszenia.